Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi kochani, dzień dobry. Witam 2 marca w Dzień Pański w niedzielę. Dzisiaj rozważymy Ewangelię z Łukasza z 6 rozdziału, wersety od 39 do 45. Moi kochani, mocne mamy słowo od Pana na dzisiejszą niedzielę. Między innymi Jezus w Ewangelii upomina nas wszystkich, ponieważ w każdym z nas tkwi gdzieś jakiś malutki bądź większy obłudnik, egoista. Człowiek, który jest egocentryczny, patrzy na siebie jako na kogoś lepszego. No w każdym z nas jest taki stary człowiek, taki po prostu zły wilk, który dochodzi do głosu i później sprawia, że nasze oceny innych ludzi są negatywne, że widzimy dookoła nas zło i chcemy poprawiać, korygować i pouczać. No i Jezus co mówi? Prosto z mostu. Znane słowa. Zacytuję. Dlaczego to widzisz drzazgę wokół swego brata, a belki w swoim oku nie dostrzegasz? Czemu chcesz wyciągnąć drzazgę z oka swego brata, podczas gdy belka tkwi w twoim oku? Obłudniku, <laughs> mówi Jezus, usuń najpierw belkę ze swojego oka, a wtedy przejrzysz i będziesz mógł usunąć drzazgę z oka swego brata. No kochani, tak, no znane to są słowa, ale chciejmy je na spokojnie przeanalizować. Zobacz, w każdym człowieku siedzi jakiś po prostu stary człowiek. Jakiś grzech, jakaś niedoskonałość, jakaś słabość. Nieraz to jest tylko drzazga w oku, nieraz to jest belka w oku. Ale generalnie każdy jest niedoskonały, nikt nie jest aniołem, ok? To przyjmujemy za fakt, więc się nie dziwimy temu, że jestem grzesznik, że ja grzeszę, jestem grzeszny, no i że ludzie wokół mnie też są słabi, są grzeszni bądź są grzesznikami, więc grzeszą i popełniają jakieś zło. Okej, to jest norma. Nie dziwimy się temu, że ktoś się źle zachowa, nas zrani, bo i my też grzeszymy. Dobra. I teraz Jezus mówi, Aby się nie koncentrować na poprawianiu innych. Aby nie patrzeć na innych z pozycji po prostu lepszego. Że ja dostrzegam, koryguję, ja nawet jak nie koryguję, jak nie upominam, to krytykuję, obgaduję, wyśmiewam, jeszcze gorsze grzeszki. I Jezus mówi, nie rób tak. Nie koncentruj się na takim doszukiwaniu się zła w bracie i siostrze. Moi drodzy, dzisiaj uczestniczyłem, czyli 1 marca w sobotę, w ogólnopolskim spotkaniu fanów serialu The Chosen. Mieliśmy taki zlot u nas w mieście, w Łodzi. Przybyli ambasadorzy serialu The Chosen, przybyli ci, którzy chcą uczestniczyć w ewangelizowaniu tym serialem, pokazywać go w różnych miejscach, organizować projekcje. Było spotkanie bardzo ważne, ponieważ już niebawem od 10 kwietnia wchodzi 5. sezon, nowe odcinki, niesamowite i bardzo mocne. I między innymi na tym spotkaniu tego fanklubu The Chosen, tego serialu, dane nam było zobaczyć kilka scen z tego, co będziemy w kinach oglądali już od 10 kwietnia. I moi drodzy, tam jest jedna krótka scena z Judaszem. Judasz w pewnym momencie, kiedy zobaczył Jezusa, który w świątyni objawia swoją gorliwość o chwałę Ojca i nie godzi się, aby w tym domu był uprawiany jakiś hazard, jakieś biznesy. I pamiętamy tę akcję Jezusa, jak wystąpił przeciwko sprzedającym i przeciwko w ogóle wszystkim kapłanom i ludziom prawa, zburzył ten porządek. Pamiętamy tę sytuację. To ten serial pokazuje reakcję Judasza. I to jest niesamowite. W tym fragmencie, który dzisiaj zobaczyłem, jest takie zbliżenie kamery na Judasza, przerażonego, ale z drugiej strony takiego przekonanego, że on ma rację, że on by lepiej to rozegrał, że chciał upomnieć Jezusa, skorygować go. I kamera, kiedy tak najeżdża na jego twarz, nagle się zatrzymuje, a Judasz wypada słowa: człowieku, co żeś ty narobił? Bardzo mocne. Ocena Jezusa przez Judasza. Co żeś ty narobił? No właśnie, zobacz, jak człowiek może oceniać Boga. Ale Judasz to zrobił. Pokiwał głową z przerażeniem, co żeś ty narobił? Ja bym to lepiej rozegrał, nie wchodził w konflikt. No, popełniłeś błąd. I to jest właśnie to, że Judasz chciał korygować Jezusa. Nie widział swoich problemów, jak bardzo był uwikłany w różne kradzieże, machlojki, przekręty. Nie widział tej belki w swoim oku, ale dostrzega słabości, jakieś emocje negatywne u Jezusa i to chce korygować. No, to jest właśnie przykład pod dzisiejszą Ewangelią, moi kochani. Jezus mówi, nie róbcie tak. Nie oceniajcie, nie potępiajcie, nie chciejcie poprawiać całego świata i innych ludzi dookoła siebie. Zajmij się sobą. Zajmij się sobą. Tego dzisiejsza Ewangelia uczy. I moi kochani, na koniec taką chciałbym wam dać może taką złotą radę, jakąś ciekawą myśl. Ja ją tak odbieram, że jest głęboka i mądra. I mówi tak. Co cię dotyka, to cię dotyczy. Co cię dotyka, to ciebie dotyczy. Co ciebie dotyka u innych ludzi, co cię irytuje, co cię wkurza, jest bardzo często twoim problemem. Przemyśl to. Nieraz jest tak, że irytuje cię, że ktoś się spóźnia, że jest niesłowny, ale tak naprawdę to jest twoja wada. To ty często robisz wszystko na ostatnią chwilę, spóźniasz się i jesteś niesłowny. Może kogoś dotyka to, że ktoś w towarzystwie stara się koncentrować uwagę innych na sobie. I cię to irytuje, i cię to wkurza, ale tak naprawdę <laughs> dlatego, że to jest twoja wada. I ty tak robisz. I ty byś chciał być w centrum. Bądź jakaś inna słabość ludzka. Ktoś się jakoś inaczej nieodpowiednio zachowuje, jest leniwy w pracy, obija się, nie pracuje. I po prostu jak to widzisz, to cały chodzisz, cała jesteś zdenerwowana. Dlaczego? Ponieważ to ty masz z tym problem. Z obijaniem się, z lawirowaniem między obowiązkami, z lenistwem. Moi kochani, zasada, co cię dotyka, to cię dotyczy. Zbadaj siebie. Zrób sobie rachunek sumienia. Co ciebie dotyka? Co ciebie irytuje? Co ci przeszkadza u ludzi?
Pomyśl, a później zadaj sobie pytanie, czy czasami ty sam, sama nie masz z tym problemu? Może to jest twoja belka w oku, którą trzeba na początku wyciągnąć, a później dopiero przejrzę, aby pomagać innym. Niech Pan Bóg nam błogosławi i żyjmy Ewangelią na co dzień. Dzisiaj Pan nas upomina, aby nie korygować innych, nie wytykać im błędów, nie chcieć wyciągać drzazgi z ich oka, bo często jest tak, że my w swoim mamy belkę i w swoim życiu mamy większe problemy niż te, które byśmy chcieli innym rozwiązywać, nawet często nieproszeni. Moi drodzy, zajmijmy się sobą, uświęcajmy się. W Nowym Testamencie mamy bardzo często wezwanie do tego właśnie w listach Pawłowych. Z bojaźnią i drżeniem zabiegajcie o własne zbawienie. Ok? Uświęcajmy się przez modlitwę, przez korygowanie swoich wad. Już za parę dni Wielki Post. Będzie na to okazja, aby popracować nad sobą. Ja wszystkim Wam błogosławię na wspaniałą niedzielę i moi kochani, śledźcie, bo już niebawem The Chosen wchodzi do kin, 5. sezon, a wcześniej przynajmniej tutaj w Łodzi będziemy chcieli grać wszystkie odcinki jeszcze 4. sezonu, żeby sobie powtórzyć, odświeżyć i w kwietniu już przejść do kolejnych części, które wejdą do kin od 10 kwietnia dokładnie. A na teraz niech Pan nam błogosławi. Pięknej niedzieli Wam życzę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.